Pierwiastek wielomianu. Pierwiastek wielomianu jest to liczba, która podstawiona w miejsce x daje wartość równą zero. Tutaj na przykład pierwiastek wielomianu to jeden. Sprawdźmy. Wstawiasz za x tu i tu jedynkę, tak jak tu jest napisane, i wychodzi zero. Dlatego jedynka jest pierwiastkiem wielomianu. Tutaj z kolei pierwiastek to dwa, ponieważ jak podstawisz za x dwójkę, tak jak tutaj jest napisane, to wychodzi zero. Tutaj z kolei pierwiastek wielomianu to zero, bo jeśli wszędzie tutaj za x wstawimy zero, to wartość wielomianu równa się zero. Tyle, że prosto jest sprawdzić, czy dana liczba jest pierwiastkiem wielomianu. Wystarczy za x ją wstawić, wychodzi zero, ok, jest pierwiastek. Trudniej jest, patrząc na wielomian, odpowiedzieć, jakie on ma pierwiastki. Dużo łatwiej jest to sprawdzić, jeżeli wielomian jest rozłożony na czynniki, tak jak jest tutaj pokazane. Wtedy jest łatwo odpowiedzieć na pytanie, jakie pierwiastki ma wielomian.